Siema mordeczki, <clears throat> Ozdóbka z tej strony. Słuchajcie, ktoś mi przesłał dzisiaj całą wypowiedź tego gówna bladego, co siedzi przed komputerem i ryje głowy dzieciakom. Ma ksywę na N. Takie totalne gówno, zero, które się wpierdala między wódkę a zakąskę, a dlatego się wpierdala, bo jest zerem. Ma swój kanał milionowy na YouTubie, a poza tym to nic sobą nie prezentuje. Nic. Nic. Nawet jego wypowiedzi to jest wszystko gra aktorska. To jest włazi dupa. Teraz będzie bronił Wojtka Goli, bo ma w tym interes. A prawda jest taka z youtuberami, że jak się zaczęło Fame i Wojtek do nich wszystkich dzwonił, no to wiadomo, jakie było podejście Rafonixa, wyśmiewał to, jakie było podejście innych youtuberów. Chyba tylko Wardęga doradzał Wojtkowi Goli pozytywnie. Teraz sam wypowiedział się, co myśli o Wojtku Goli. Bo dla mnie to jest wszystko jedna wielka atencja, kasa i oni nawet wszyscy, uważam, że jakby ktoś im dobrze zapłacił, to by wyssali bąka z dupy za to, żeby mieć fame i kasę. Dobra, dzisiaj pierwszy filmik. Ostatnio opowiadałem, że mieli dziewczynę z Roxy u siebie w Fame House'ie. Dzisiaj podaję pierwsze nazwisko gościa, który leciał w kolejarza. Nie było ich stać na więcej pań z Roxy, zamówili jedną, więc wiekopomna chwila. Du, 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 du. Nie, no za chwilę, jeszcze nie. Jeszcze jedna wiadomość. Przy tym jak Kasjo walczył z Polakiem, zadzwoniłem do Kasjo i powiedziałem mu, że jeżeli nie znokautuje Polaka, to przegra walkę. On zaczął się śmiać. Don Kasjo, czy do ciebie nie zadzwoniłem i nie powiedziałem, że przegrasz walkę i stawiam na Polaka? A dokładnie wiedziałem, że jesteś od niego silniejszy, tylko wiedziałem, że przegrasz walkę, bo w ciągu 24 godzin ten, kto postawił na wygraną Polaka, mógł wypłacić majątek. Kto postawił na przegraną czy na wygraną Polaka wtedy? Bo jeżeli ktoś postawił na wygraną Polaka, to zarobił majątek. A teraz wracamy do wiekopomnej chwili. Du, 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 du. Pierwszym gościem, który bawi się w kolejarza, jest Bąbel!
Bąbel! I co, głupio wam? Zniszczę was, youtuberzy, za to, że zgłaszaliście moje filmy od momentu, kiedy powiedziałem prawdę. A to gówno na N, jeszcze raz powiesz na mnie słowo, jeszcze raz na mnie powiesz słowo i to nie jest żadna groźba, nic takiego, tylko po prostu spotka cię kara. Karma wraca.